Proszę ciebie, żebyś pomógł mu to posprzątać.
No pomogę.
Te paczki, kurwa. Wszystko, co mu nie potrze...
Tfu, tfu.
Co pfu?
Siki, kurwa.
On to po co od razu pijesz?
Mleko?
Boże. Może nie otwieraj. Bo zaraz znowu będzie jakiś wybuch.
A, to się nie otwiera.
To jest fluid do twarzy.
Lek. A ja przekażę to dla twojego psa. Bo to pies zje.
Nie. Mój pies taki, takiego czegoś nie je.
Nie, je.
Nie, nie je.
Je.
Nie, nie je.
Je.
Oj, tu jeszcze masz.
No. Dziękuję bardzo.
No co, obierki są zdrowe.
To zjedz. Bo później zebramy zaraz, jak będę zgrywać się.
Ale ja się zgrywam?
Tak.